Karol Nawrocki powinien wstydzić się tego, że tak ochoczo popiera Donalda Trumpa. O co chodzi i z czego wynika moje zdanie? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. No i jak się czujecie, prawaki? Jak się czujecie, zwolennicy Nawrockiego, wyborcy naszej kochanej, w cudzysłowie, głowy państwa? Jak się czujecie ci wszyscy, którzy lekceważyli no, dość niepokojące podejrzenia dotyczące Trumpa? Ponieważ w ostatnich dniach na jaw wychodzą potencjalne nowe informacje odnośnie pewnych, no to jest akurat rzecz naprawdę no, wręcz skandaliczna, na którą brak słów, iż Donald Trump miał się dopuścić czynu zabronionego, czynu na G wobec osoby nieletniej w przeszłości. No i te informacje już w tym momencie w dość istotny sposób wpływają na amerykańską scenę polityczną, a jakby tego było mało, to ostatnio w wyborach uzupełniających do stanowego Senatu w Teksasie kandydatka republikanów, kandydatka popierana bezpośrednio przez Trumpa, przegrała ze swoim demokratycznym konkurentem, co w tym stanie no, powinno budzić jeszcze większe zaskoczenie, biorąc pod uwagę sympatie polityczne jego mieszkańców. Ponadto Trump po ostatnim forum w Davos stał się, no może jeszcze nie powiem persona non grata, nie o to chodzi, ale stał się zdecydowanie człowiekiem mało popularnym, człowiekiem, który przestaje być traktowany poważnie, z szacunkiem, z taką estymą przez najważniejszych światowych polityków, światowych przywódców. I popatrzcie, jaką głupotą było to, co robiła polska prawica wokół wyborów w Ameryce już ponad rok temu, w jak idiotyczny sposób zachowali się, kiedy ubierali te swoje, wiecie, czerwone czapeczki z napisem Make America Great Again, kiedy no wprost, bezpośrednio, publicznie manifestowali swoje poparcie dla Trumpa i kiedy cieszyli się jak ostatnie barany, kiedy Trump ostatecznie wybory wygrał i później został zaprzysiężony. Przecież już wtedy było jasne, że ta, prez- ta prezydentura przyniesie Polsce, przyniesie całej Europie naprawdę bardzo poważne kłopoty. I wtedy oczywiście prawica wyśmiewała takie uwagi, wyśmiewała takie przewidywania w sposób dla siebie charakterystyczny, czyli haha, guzik, wiecie, tam głupi lewacy, liberałowie, demokraci, nie znacie się, nie znacie pana Trumpa, jego ekscelencji Donalda Trumpa, on zrobi porządek, on jest taki fajny, taki konserwatywny, taki mocny, twardy i tak dalej.
Rok tej drugiej kadencji Trumpa, rok jego prezydentury w tym rozdaniu, naraził na śmieszność, na brak powagi całe Stany Zjednoczone i jedynym tak naprawdę dobrym punktem, mówię dobrym z perspektywy Polski, z perspektywy Europy, jest coraz bardziej rysujący się kontrast, coraz wyraźniej pomiędzy właśnie Stanami a Unią Europejską. Bo to już nie jest wyłącznie, wiecie, jakby świadomość oraz wiedza koneserska. To jest coś, co przedostaje się do jakby szerokiej opinii publicznej, czyli różnice w poziomie życia pomiędzy Stanami a Europą oraz różnice w uprawianiu polityki. Donald Trump na arenie międzynarodowej nie jest traktowany poważnie. Jego zwolennicy mogą się jeszcze w jakiś sposób łudzić, mogą się bronić, że on gra, wiecie, w szachy dziesięć D i jego ruchy są takie dziwne, są takie specyficzne, no bo on tylko w swoim, wiecie, wielkim, specjalnym umyśle potrafi to ogarnąć, potrafi to zrozumieć, a wszyscy inni światowi przywódcy to są przy nim jak takie dzieci we mgle i oni po prostu nie rozumieją jego geniuszu, dlatego za nim nie są w stanie nadążyć i dlatego Trump w oczach opinii publicznej wygląda dziwnie, ale on sam obiektywnie, rzekomo jest mądry. Nie! Trump po prostu w swoich dziwnych poczynaniach, w swoich dziwnych pomysłach, w swoim odlocie po prostu się pogubił. On się po prostu pogubił. I biorąc pod uwagę też to, co mówił na przykład Robert Fico, no, którego akurat nie posądzamy, w cudzysłowie nie posądzamy o jakieś liberalne sympatie proeuropejskie, który stwierdził, że no, stan psychofizyczny Trumpa zrobił na nim złe wrażenie i wywołał u niego pewien niepokój, no to faktycznie no, to w pewnym sensie jakby domyka, dopełnia ten obraz Donalda Trumpa jako polityka, który traci kontakt z rzeczywistością. No ale najwyraźniej ten kontakt z rzeczywistością to on stracił już dawno temu, no bo gdyby potwierdziły się te informacje z tych akt, gdyby potwierdziły się informacje z dokumentów, że faktycznie dopuścił się czynu na G, celowo nie będę wymieniał konkretnego słowa, tej nazwy, no ale domyślacie się, do czego zmierzam, i to jeszcze wobec nieletniej. No właśnie, no to pytanie do naszej szanownej polskiej prawicy. Kogo wy do cholery popieracie? A nawet gdyby jakimś sposobem to się nie potwierdziło, nawet gdyby się okazało, że Donald Trump pod tym względem jest jakby totalnie święty, czysty, nie ma sobie nic do zarzucenia. Nawet gdyby ten element, bardzo ważny, ale jednak wiecie, jeden z wielu, prawda, okazał się nieprawdziwy, to dalej Trumpa i w sensie politycznym, i w sensie wizerunkowym, i w sensie etycznym obciąża tak dużo wydarzeń, tak dużo słów, tak dużo gestów, że tego człowieka po prostu nie da się bronić. Ja nie wiem, czego wy nie rozumiecie, prawicowcy.
Przecież Nawrocki, jako jeden z najważniejszych pupili Trumpa w Europie, zachowuje się jak błazen, po prostu. To cały czas, wiecie, takie czołobitne podejście do Ameryki, to płaszczenie się przed Trumpem. Już znowu nie będę, wiecie, w jakichś bardziej plastycznych słowach opisywał pewnymi określeniami, co to przypomina, prawda? No ale generalnie takie podejście to jest po prostu skaza na naszym honorze. I właśnie a propos honoru. Ile razy prawica jest w stanie mówić, powtarzać, że Polska musi prowadzić podmiotową, honorową, godnościową politykę międzynarodową, tak? To gdzie wasza godność? Gdzie wasza godność? Że potraficie w tak pajacerski sposób popisywać się uległością, poddańczością wobec przywódcy światowego mocarstwa, który to przywódca ani nie wykonuje wprost propolskich gestów, ani na rzecz Polski nie lobbuje, ani nawet, tak powiedzmy, w granicach soft power nie robi niczego, co przyda się długofalowo naszej części świata. A teraz jeszcze wychodzą na jego temat tak skandaliczne przypuszczenia, plus przegrywa, w sensie nie on, ale jego siła polityczna, przegrywa i to w miejscu, w którym teoretycznie powinni być naprawdę na wysokim poziomie poparcia. No to nawet jeżeli was, jako tych właśnie rzekomo niesamowitych strategów, przenikliwych polityków, nawet jeżeli was nie przekonują względy etyczne, no to niech was przekonają przynajmniej względy pragmatyczne. Bo tak się składa, że Polska wobec Trumpa zarówno właśnie z uwagi na kwestie etyczne, jak i kwestie strategiczne powinna być turbosceptyczna. Bo nawet załóżmy znowu dla Trumpa optymistyczny scenariusz, mówię dla niego, a nie dla Polski, tak? Że Trump zostaje na swoim urzędzie do końca swojej kadencji, zdaje ten urząd w roku dwudziestym dziewiątym, no to później wiadomo, że już no, nie kandyduje, tak? Wiadomo, no są tam przypuszczenia, że może będzie w stanie jakoś interpretować przepisy na swoją korzyść, no ale wiadomo, no, teoretycznie wszystko jest możliwe. Natomiast w praktyce nie sądzę, aby to się faktycznie udało, więc w najbardziej optymistycznym dla Trumpa scenariuszu on ma jeszcze tylko trzy lata kadencji, tak? Po co inwestować, to mówię do Nawrockiego, do jego kumpli, do ludzi, którzy go popierają, po co inwestować w relacje z gościem, który w porywach wytrzyma na stanowisku jeszcze trzy lata i po którym Stany Zjednoczone zapewne będą przechodziły takie odbicie w drugą stronę. Odbicie w lewicę. Ja tutaj nie stawiam symetrii, to znaczy uważam, że na przykład, tak jak mówiłem to podczas ostatniego Forum Zachód, do którego link tutaj podaję i też pozdrawiam chłopaków, z którymi nagrywałem, pozdrawiam Piotra Napierałę, pozdrawiam Michała Waliszewskiego, pozdrawiam Dawida Szombierskiego. Nawet gdyby teoretycznie Trump utrzymał swoją prezydenturę przez trzy lata jeszcze, no to Prawdopodobnie Ameryka po tych właśnie trzech latach będzie się z powrotem skłaniała ku tej słynnej woke culture, kultury woke. Kultury woke, która jest sama w sobie bardzo głupia i moim zdaniem też no, wzmocniła długofalowo prawicę, to jest ten paradoks. Natomiast patrząc na szkodliwość, sama w sobie, jakby patrząc w próżni, tak, sama w sobie absolutnie nie jest tak szkodliwa, jak to, co w tym momencie wyczynia Trump. To znaczy, ja jako Polak, z perspektywy dobra naszego państwa i dobra Europy, sto razy wolę takiego, wiecie, wokistowskiego, nawet lekko zlewaczałego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Oczywiście, jeżeli nie jest jakimś, wiecie, no, hardkorowym lewakiem, prawda? Nie lubię też tego słowa, bo ono często jest nadużywane. No ale powiedzmy, że w granicach mojego gdzieś tam sposobu patrzenia na świat, mojej terminologii, gdyby prezydentem U S A po Trumpie był nawet zadeklarowany, ale nie zwariowany lewicowiec, zorientowany na Europę, na współpracę z naszym kontynentem, no to nic tylko się cieszyć. Natomiast, a propos jeszcze kultury woke, uważam, że ten nurt myślenia, ten nurt ideowy w dużym stopniu właśnie paradoksalnie, mimo że chciał z takimi ludźmi jak Trump walczyć, to paradoksalnie ich właśnie zbudował. Tak, Trump jest skutkiem ubocznym kultury woke. Po prostu. Dlatego dla dobra świata, dla dobra Stanów Zjednoczonych, Europy, yy, wydarzyłoby się bardzo korzystnie, gdyby jednak kolejny prezydent po Trumpie, znaczy po pierwsze był demokratą, to jest jasne, ale po drugie nie był właśnie demokratą z tego nurtu ideowego, tylko był demokratą, który zresztą na przykład prezydent Francji, Macron, powiedział wprost, że on z perspektywy czasu krytycznie ocenia kulturę woke. Więc gdyby to była osoba demokratyczna, ale właśnie w stylu właśnie tak bardziej Macrona, w stylu współczesnej Francji, fajnie, w porządku. No, <clears throat> gorzej, jeżeli to będzie właśnie osoba idąca w nurcie naprawdę bardzo lewicowym, bardzo wręcz hardkorowo postępowym, wtedy istnieje ryzyko po prostu odbicia wahadła w drugą stronę, tak w skrajną prawicę, której skutki i której polityki skutki w tym momencie obserwujemy. Słowo klucz obserwujemy. Jeszcze ich nie czujemy, bo jeszcze Polska na szczęście no, nie odczuwa i też nie ponosi konsekwencji za błędy Stanów Zjednoczonych, ale to się niestety może kiedyś zmienić. I to jest problem. Bo pytanie, no właśnie, jak zostaną rozstrzygnięte kwestie konfliktu rosyjsko-ukraińskiego? Pytanie, jaki udział w tym będzie miał Trump? Czy w ogóle Trump będzie miał w tym udział? Czy on w ogóle no, będzie mógł w tych rozmowach uczestniczyć? Bo wiem, że prawica się podnieca i prawica myśli, że Trump jest wszechmocny, że Trump jest wszędzie zapraszany, że Trump jest takim kozakiem, że wszyscy się go słuchają. No ale ostatnie wydarzenia wskazują, że nie do końca, nie do końca, a biorąc pod uwagę też kwestię wyborów w tym roku w Stanach Zjednoczonych, biorąc pod uwagę dość często powtarzaną opcję w postaci impeachmentu, No to wcale na miejscu polskiej prawicy, mimo że no, jakby nie podejrzewam polskiej prawicy o jakąś intelektualną przenikliwość, nie podejrzewam jej o zbyt duże wyczucie polityczne, no ale jednak mimo wszystko apelowałbym chociaż w minimalnym stopniu do jakichś naprawdę już, wiecie, ostatnich zasobów intelektualnych w ich czachach, aby przestali tego Trumpa tak wspierać, wynosić na piedestał, podlizywać się mu. To po prostu jest bez sensu. Powtarzam, na każdej płaszczyźnie politycznej, społecznej, ekonomicznej, etycznej, wizerunkowej. Dość, po prostu dość. Forum Zachód, powtarzam, polecam jeszcze raz, na temat Trumpa, na temat relacji amerykańsko-europejskich, na temat losów świata w tym roku. Ponownież link na górze ekranu. Polecam serdecznie i tak samo polecam obserwować, subskrybować kanały uczestników tego projektu. Oczywiście polecam też subskrybować mój kanał. Dziękuję, że to robicie, ale ci, którzy jeszcze nie zdążyli, to zachęcam do podjęcia tej aktywności. Dziękuję za komentarze, za wsparcie, za dobre opinie, za miłe słowa. To zawsze jest po prostu bardzo przyjemnie, kiedy po wykonanej pracy, po nagraniu, zmontowaniu i wrzuceniu filmu widzę pod nim przychylne opinie, przychylne spojrzenie na moje materiały. Naprawdę bardzo mi z tego powodu miło i podtrzymajmy ten trend. Kanał rośnie, kanał ma coraz większą społeczność i tego się trzymajmy. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia przy kolejnym materiale. Na razie.